To na pewno nie były drony ukraińskie, więc każdy, kto mówi o prowokacji ukraińskiej, albo jest autorem, albo jest powielającym rosyjską dezinformację.
Albo
Pani powiedziała, że plan debaty jest ustalony w poniedziałek. Czy kiedy drony spadną na Berlin, też mamy powiedzieć, że temat został ustalony w poniedziałek?
Mamy tsunami poparcia, które musi się przełożyć na fakty.
już
Na fakty.
retorycznego na razie.
Politycy to jednak specyficzny gatunek. Jak trwoga, to do Boga, a jak za miedzą robi się gorąco, to Radosław Sikorski leci do RMF-u płakać i zwalać winę na wszystkich, tylko nie na siebie. Facet, który przez lata jechał po Trumpie jak po łysej kobyle, teraz nagle dostaje amnezji i wystawia rachunek za bezpieczeństwo Polski prezydentowi Nawrockiemu. Żenada? To mało powiedziane. To jest festiwal hipokryzji na najwyższym poziomie. Więc przypominam, że jesteście na kanale Kto Wygrał, a my dzisiaj bez znieczulenia rozkładamy kłamstwa na czynniki pierwsze. Zacznijmy od konkretów. Sikorski w wywiadzie wylicza, czego nam teraz trzeba. W skrócie, więcej żołnierzy, więcej sprzętu, więcej wsparcia. Standardowa lista zakupów, którą każdy polski polityk ma wytatuowaną na przedramieniu od lat. Ale zaraz potem następuje genialna w swojej bezczelności wolta. Pan minister stwierdza, że cała ta sytuacja to tak naprawdę test. Ale nie dla NATO, nie dla Putina, tylko dla, uwaga, specjalnych relacji prezydenta Nawrockiego z Donaldem Trumpem.
No, to jest test dla NATO, Putin nas testuje, ale też test dla skuteczności tych specjalnych relacji, jakie ma prezydent Nawrocki z prezydentem Trumpem. No, zobaczymy, czy to przyniesie jakiś efekt.
Sikorski z miną pokerzysty rzuca w eter, że zobaczymy, czy te specjalne relacje przyniosą jakiś efekt. Czyli co? Polska potrzebuje systemów przeciwrakietowych, a Radek sprawdza, czy Nawrocki ma w telefonie zapisany numer do Trumpa? Co za absurd. To jest klasyczna zagrywka politycznego cwaniaka. Sikorski stawia Nawrockiego pod ścianą. Jak Trump pomoże, to Radek powie, że to dzięki jego naciskom i publicznemu postawieniu sprawy. Jak USA oleje temat, to Sikorski wyjdzie na mównicę i będzie krzyczał, że Nawrocki to nieudacznik, a jego przyjaźń z Trumpem jest gówno warta. Niezależnie od wyniku, Sikorski próbuje wyjść na swoje, ale pan minister chyba zapomniał, że internet nie zapomina. Chcielibyśmy przypomnieć, że to właśnie Radosław Sikorski przez lata publicznie krytykował i wyśmiewał Donalda Trumpa. Był tak aktywny w tej krytyce, że nie tak dawno, kiedy próbował się wprosić do Białego Domu, to grzecznie, ale stanowczo Pokazano mu drzwi. A teraz ten sam człowiek ma czelność mówić o testowaniu relacji? Może gdyby sam pan nie spalił za sobą wszystkich mostów, to teraz nie musiałby liczyć na cudze znajomości? To wygląda jak czysta zawiść. Sikorski nie może znieść, że Trump woli rozmawiać z kimkolwiek innym niż z nim. Więc skoro sam nie może zadzwonić, to próbuje chociaż narobić smrodu wokół tych, którzy mogą. To jest małe, to jest słabe i na pewno nie służy polskiemu interesowi. Idźmy dalej, bo robi się jeszcze ciekawiej. Sikorski w tym samym wywiadzie mówi o tsunami poparcia, które płynie do Polski z całego świata. Brzmi pięknie, prawda? Tsunami. Potężna siła, która zmiecie wszystko na swojej drodze. Problem w tym, że na razie to tsunami ma siłę spuszczanej wody w kiblu.
Mamy tsunami poparcia, które musi się przełożyć na fakty.
Już retorycznego na razie.
Na fakty, oczywiście.
Przekłada się już na fakty powoli.
No, to dopiero 24 godziny, więc dajmy ludziom czas na zbadanie, co jeszcze w zasobach mają i spodziewamy się, że te deklaracje nastąpią.
Spodziewamy się, rozumiem, więcej broni, więcej, być może także więcej wojsk natowskich na terenie Polski.
Już powiedziałem, najważniejsze w tej chwili priorytetem są zdolności przeciwlotnicze i przeciwrakietowe i potrzeba jako lekcja z tej wojny, którą odrabiamy jako sojusz zbyt wolno, że nowym sposobem prowadzenia wojny są chmary dronów.
Minister sam przyznaje, że te wielkie deklaracje muszą się dopiero przełożyć na fakty, bo na razie to minęły zaledwie 24 godziny. I dodaje, że jako sojusz zbyt wolno odrabiamy lekcje z tej wojny. No, odkrycie roku. Ale wiecie, co jest w tym wszystkim najśmieszniejsze i zarazem najbardziej tragiczne? Ta cała pokazówka wsparcia. Nasi wielcy sojusznicy z Unii Europejskiej są tak przejęci zagrożeniem dla Polski, że w Parlamencie Europejskim nawet nie zwołano żadnego nadzwyczajnego posiedzenia. Biznes jak zwykle. Debatowali sobie o krzywiźnie banana i prawach ślimaków, podczas gdy za naszą wschodnią granicą ważą się losy bezpieczeństwa całego kontynentu.
Pani powiedziała, że plan debaty jest ustalony w poniedziałek. Czy kiedy drony spadną na Berlin, też mamy powiedzieć, że temat został ustalony w poniedziałek? Reakcja Parlamentu Europejskiego powinna być natychmiastowa. Punkt dotyczący rezolucji związanej z sytuacją w Polsce i w Unii Europejskiej powinien być reakcją stanowczą. Chcecie państwo jako Europejska Partia Ludowa dyskutować o armii europejskiej, a pani... No i z tego, że to nie jest najmniej punkt, pani przewodnicząca, sytuacja jest nagła. W Polsce spadły drony rosyjskie, a pani mówi, że w poniedziałek ustalono temat debaty. Jutro dyskutujemy o Kongo, a nie o sytuacji w Polsce. To jest skandaliczne, co pani robi. Jeżeli, jeszcze raz powtórzę, drony spadną w Berlinie, również mamy mówić, że temat był ustalony w poniedziałek.
To się nie mieści w głowie.
To jest właśnie to tsunami poparcia. Ile dywizji pancernych da się wystawić za lajki na Twitterze? Ktoś wie? Bo ja chyba przespałem tę lekcję strategii wojskowej. Sikorski to widzi, ale zamiast walnąć pięścią w stół i powiedzieć wprost, że jesteśmy robieni w konia, on dalej opowiada bajki o deklaracjach, które nastąpią. To jest polityka gestów, a nie realnej siły. Wysyłają nam wyrazy zaniepokojenia, a my potrzebujemy patriotów. To jest ta fundamentalna różnica, której niektórzy w Brukseli i w Warszawie zdają się nie rozumieć. A teraz wisienka na torcie. Moment, w którym Sikorskiemu kompletnie odjeżdża peron i zamienia się w inkwizytora tropiącego herezję. Każdego, absolutnie każdego, kto ośmieli się głośno zastanawiać, czy w całej tej sytuacji nie ma jakiegoś elementu ukraińskiej prowokacji, minister z automatu wrzuca do jednego worka z napisem „wróg”. Nie ma dyskusji, nie ma miejsca na wątpliwości. Albo jesteś autorem rosyjskiej dezinformacji, albo pożytecznym idiotą, albo po prostu agentem. Koniec. Kropka. Jak nie myślisz tak jak on, jesteś zdrajcą i pachołkiem Putina. Proste? Proste.
W każdym razie to na pewno nie były drony ukraińskie, więc każdy, kto mówi o prowokacji ukraińskiej, albo jest autorem, albo jest powielającym rosyjską dezinformację.
Albo jest pożytecznym idiotą, albo jest agentem.
Takich też nie brakuje.
To jest agentura, która może być agenturą.
Jesteśmy obiektem od lat zmasowanej wojny informacyjnej. I jeśli słyszę polityków, którzy natychmiast mówią, że dlaczego obwiniacie Putina, to znaczy, że już zostali uwrażliwieni pozytywnie na rosyjskie przekazy.
No, ja czytałem wczoraj publicystów poważnych, konserwatywnych pism polskich, którzy pisali, że no, ewidentnie Ukraina próbuje nas wciągnąć w wojnę.
No więc to jest dokładnie, to jest taka gotowość do bycia pożytecznym idiotą Putina.
Panie ministrze, chwila, moment, zwolnij pan trochę. Na chwilę obecną faktycznie nie wygląda na to, by była to Ukraina. Ale robienie z każdego przejawu sceptycyzmu zbrodni przeciwko państwu to jest czysty zamordyzm intelektualny. Czy Radek Sikorski ma aż tak krótką pamięć, że zapomniał już o incydencie w Przewodowie? Wtedy jakoś nikt nie darł szat i nie krzyczał o agentach, kiedy nie jakiś tam konserwatywny publicysta. Ale sam prezydent Andrzej Duda, zwierzchnik sił zbrojnych, otwarcie przyznał, że Kijów próbował nas wtedy wciągnąć w wojnę.
Dzwonił do pana prezydent Zełenski. Można powiedzieć, że wywierał na pana presję, żeby Polska natychmiast oświadczyła, że to jest ruska rakieta?
Można tak powiedzieć.
Był pan wtedy w szoku?
Nie.
Ale nie odebrał tego pan jako próbę wciągnięcia Polski do wojny?
Z Ukrainy?
Odebrałem. Odebrałem.
I co pan powiedział?
Nic. No na początku próbują wciągnąć wszystkich w wojnę. To jest oczywiste. To jest w ich interesie, żeby wszystkich wciągnąć w wojnę, a zwłaszcza najlepiej byłoby, gdyby udało się wciągnąć w wojnę kraje NATO. No, oczywistą sprawą jest, że poszukują tych, którzy by po ich stronie walczyli czynnie przeciwko Rosjanom. To nie jest nowe. To się dzieje od pierwszego dnia.
Czy prezydent Duda też był wtedy pożytecznym idiotą Putina, panie Sikorski? Czy głowa państwa polskiego powielała rosyjską dezinformację? No śmiało, czekamy na odpowiedź. To jest właśnie cały problem z takimi politykami jak Sikorski. Dla nich świat jest czarno-biały. Albo jesteś z nami i bezkrytycznie powtarzasz naszą narrację, albo jesteś z Rosją. Nie ma nic pośrodku. A prawda jest taka, że Rosja od lat prowadzi przeciwko nam wojnę informacyjną. To fakt. I każdy, kto ma trochę oleju w głowie, o tym wie. Ale to nie jest powód, żeby wyłączać samodzielne myślenie, zamykać usta krytykom i łykać wszystko jak młody pelikan. Trochę zdrowego rozsądku i sceptycyzmu jeszcze nikomu nie zaszkodziło, szczególnie w tak napiętej sytuacji. Więc co nam zostaje po tym wywiadzie? Mamy obraz polityka wściekłego, sfrustrowanego i miotającego się od ściany do ściany. Z jednej strony płacze, że sojusznicy nas olewają i nie dają konkretów. Z drugiej zrzuca całą odpowiedzialność na prezydenta, bo sam sobie w przeszłości narobił wrogów i spalił kontakty. A na koniec każdego, kto ośmieli się mieć inne zdanie, wyzywa od ruskich agentów. To nie jest portret ministra spraw zagranicznych silnego frontowego państwa NATO. To jest obraz politycznej bezradności i histerii, opakowany w typową dla Sikorskiego arogancję. Może zamiast biegać po mediach i szukać winnych wszędzie dookoła, pan minister powinien wziąć parę głębokich oddechów, zrobić sobie zimny okład na czoło i przypomnieć sobie, że dyplomacja to nie jest gala rozdania Oscarów, gdzie liczą się emocje i piękne słówka. Tu liczą się fakty, siła i zimna kalkulacja. A wy co o tym wszystkim myślicie? Czy Sikorski ma rację i słusznie ciśnie Nawrockiego i sceptyków? A może to tylko polityczne gierki i festiwal frustracji? Dajcie znać, co sądzicie w komentarzach. Nie zapomnijcie też zostawić łapki w górę, jeśli materiał wam się podobał. I koniecznie zasubskrybujcie kanał Kto Wygrał. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!